Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po Patelniach. Dzisiaj pokażę Wam przepis serii własnej. Mianowicie będzie to kurczak zapiekany w serku Philadelphia z chilli lub w sosie Philadelphia z chilli, jak wolicie. Ja z tego serka Philadelphia zrobię e, oczywiście bardzo pyszny sos. Na przygotowanie tego potrzebujemy około dziesięciu pałek z kurczaka. Mogą być udka, będzie ich wtedy osiem. Do tego około czterysta gram pieczarek, trzy średniej wielkości cebule, cztery ząbki czosnku, około dziesięć centymetrów kawałka, dziesięciocentymetrowego kawałka pora. Do tego zioła włoskie, które bardzo często goszczą na moim stole. Oczywiście nie możemy zapomnieć o Filadelfii, potrzebujemy do tego około pięćset do sześciuset gram. I oczywiście słodki sos chilli. I na sam koniec ja tutaj mam starty pieprz razem z solą kamienną, które wszystko razem utarłem, jak widzicie, i tym będę za chwilę przyprawiał kurczaka. Wlewamy troszeczkę oleju, niedużo, około dwóch łyżek, gdyż to będzie już samo w sobie tak tłuste, że niektórzy z Was mogą mi dać niezłe manto słownie. Rozprowadzamy ten olej i następnie z dwóch stron będziemy posypywać solą i pieprzem nasze pałki. Jak mamy z jednej strony posypane, to możemy już je układać w żaroodpornym naczyniu. Układamy oczywiście tym posypanym w dół i wsypiemy zaraz znowu z drugiej strony obficie. Mniej więcej tyle wystarczy. I to wszystko powędruje pod przykryciem do piekarnika na czterdzieści minut i będziemy to piekli w stu osiemdziesięciu stopniach. W międzyczasie, gdy udka nam dochodzą w piekarniku, my wrzucamy około pięćdziesiąt gram masła. Najlepiej jak będziecie mieli masło klarowane. I będziemy tutaj smażyć Najpierw cebulę z porem, później dodamy czosnek, na końcu pieczarki i sos Philadelphia i na koniec jeszcze doprawimy to sosem chilli. Na początek musimy oczywiście rozgrzać e, garnek, rozpuścić masło i za, zabrać się za krojenie i siekanie naszych na przykład cebuli i pora. Teraz, gdy masło już jest rozgrzane, wcześniej pokrojoną cebulę wrzucamy do smażenia. Pamiętajmy, że najlepiej, zresztą większość z Was wie, że najlepiej cebula smakuje smażona właśnie na maśle. Do tego dodamy jeszcze por i smażymy to, aż cebula nam się zeszkli, a por zmięknie. Musimy to oczywiście przemieszać, żeby wszędzie ten tłuszcz doszedł i bawimy się, zajmie to około siedmiu do dziesięciu minut. Jak widzicie, por i cebula doszły. Teraz wrzucamy czosnek i smażymy dalej razem z porem i cebulą jeszcze około trzech minut. Tu przyszedł czas na pieczarki, więc wrzucamy pieczarki i smażymy razem wszystko do momentu, aż ten puszczony sok z pieczarek się zredukuje do minimum, tak żeby powstała taka jakby kleista substancja. Jeszcze tutaj troszeczkę gafy strzeliłem. <clears throat> Ja tu mam wędzony boczek, o którym zapomniałem, a to było tak naprawdę jako gwóźdź programu, ale nie ma znaczenia, bo to i tak miało być dodane do, do końca przed samym dodaniem e, Filadelfii, więc wrzucamy to. Będzie około sto pięćdziesiąt gram boczku, to w zupełności wystarczy. Mniej więcej taki efekt chciałem osiągnąć, czyli jak widzicie, to jest takie maziowate. Teraz możemy <clears throat> zabierać się za Filadelfię. Wrzucamy ją tutaj do reszty. Troszeczkę pomieszamy, że to się trochę rozpuściło, że bardziej zbliżony do pożądanego efektu. Zaraz otworzymy drugie pudełko.
I tak samo próbujemy to wymieszać tak, aby się rozpuściło. Gotujemy to kolejne dosłownie dziesięć minut. Minęło dosłownie dziesięć minut i to już jest ostatni etap, a w zasadzie przedostatni przygotowania naszego dania, ostatni naszego sosu. Wrzucamy tutaj trzy łyżki słodkiego sosu chilli. Będzie mniej więcej tyle. Mieszamy to. On to koloru specjalnie nie zmieni, ale nada barwę całemu daniu, nie tylko temu sosu. Sos już jest praktycznie gotowy. Przed wrzuceniem tego do kurczaka dodajemy dwie płaskie łyżki stołowe włoskich ziół i ściągamy z palnika. Minęło czterdzieści minut. Kurczak wyciągnięty i odlany. I teraz pozostaje nam tylko nas, nasz cały sos wlać do naszego kurczaczka. Upewnić się, że ten sos dotarł wszędzie, ale on i tak dotrze, ale można temu troszeczkę pomóc. Kurczak, upewnijmy się, że jest przykryty. Wszystko było wyliczone na taką zawartość sosu, żeby przykrył nam całego kurczaka. No i minęło pół godziny. Wszystko już jest gotowe. Tak to wygląda, jeszcze ładnie bulgocze. Jest to płynne, ale po ostygnięciu wszystko się zeschnie i zgęstnieje, więc proponuję ugotować sobie do tego lub upiec ziemniaki, wyłożyć i polać tym przepysznym sosem. Życzę smacznego.